Że jak tak powalczysz tutaj trochę przez parę miesięcy, to w przyszłym roku może licencja.
No może, nie, licencja to może nie, najpierw może jakiś znak albo coś. No w tej chwili zapodałem na laptopie, bo ja tutaj mam, no naprawdę wypas sobie zrobiłem, bo ja się nie liczyłem z kasą, jak robiłem tą bazę, nie? Także wszystko tu jest. Zapodałem sobie nagrywanie, także nie przeraź się jakością obrazu, bo ja tu postawiłem na dźwięk, ale generalnie jakbyś chciał odsłuchać, to sobie wejdziesz na kanał i sobie odsłuchasz, jak idziesz.
Okej, 1, 2, 3, 4, 3, 4, jeszcze mocy. Raz, 2, 3, raz, 2, 3, 1, 2, Łukasz Kielce. Pozdrawiam YouTube. Ja zaraz będę się chętnie odsłuchiwał. Wszystkiego dobrego dla Janusza Podzamcze koło Grodzieńca.
No spokojowo, wszystko idzie, zapisuje się, także obraz będzie cienki, bo to tylko kamerka internetowa, co prawda jakiś Creative, nie HD, ale to obraz też cienki. Tu by trzeba było podpiąć naprawdę fajny sprzęcior, żeby to rejestrować, tak jak z mojego ostatniego telefonu, ale ja tutaj niezależne mikrofony mam podpięte stacjonarne do tego, żeby to jakoś wychwytywało. Oczywiście głośniki też zewnętrzne, nie z radyjka, żebyś nie myślał, że to idzie jakiś ten chłam z tego, z radia, nie? Głośnik zewnętrzny, także jakoś to słychać.
Teraz jeszcze powiedz, gdzie to można obejrzeć?
No za chwilę to wrzucę na kanale, zostaniemy, opiszę ten film i ci powiem, jak to znaleźć.
Dobrze. Ja znowu na chwileczkę ucieknę do potomka, zobaczyć, czy sobie chrapie smacznie, a po prostu tobie zostawiam teraz czas operacyjny. <laughs>
No spokojowo i zostaniesz na częstotliwości, obejrzysz i powiesz, czy odebrałeś.
Oczywiście, jesteśmy w kontakcie cały czas, muszę tylko odskoczyć na chwilę.
No spokojowo.